Witaj. Dziś przychodzę z przesłaniem. Wszystko, co nas otacza, jest częścią wielkiego planu wszechświata. Natura, nasze życie. Wszystko związane jest z sobą przez miłość, którą daje nam siłę do wzrastania, przezwyciężenia wszelkich trudności. Kiedy z ufnością podchodzimy do życia, przyjmujemy dobro i miłość, które zostały nam ofiarowane. Choć życie nie jest tak łatwe, każdy dzień jest szansą na naukę, na wzrost, na doświadczenie, na miłość. Bóg, wszechświat, życie, to wszystko troszczy się o nas, prowadzi nas ku naszemu najwyższemu dobru. Usiądź wygodnie w zaciszu swego domu i zatrzymaj się na tej krótkiej medytacji. Przyjmij miłość, siły i pokój. Usiądź w spokojnym miejscu, zamknij oczy i wycisz swój oddech. Poczuj, jak z każdym wdechem staje się coraz bardziej zrelaksowany. Skieruj swą uwagę na serce. Otwórz się na miłość. Wyobraź sobie, że w Twoim sercu jest przestrzeń, która czeka na przyjęcie miłości. I powiedz sobie w swoich myślach: przyjmuję miłość, przyjmuję pokój, przyjmuję obecność Boga w moim życiu. Poczuj wewnętrzną siłę. Zobacz, jak Twoje serce wypełnia się światłem, ciepłym, spokojnym, pełnym mocy. Poczuj, jak ta siła przenika przez całe ciało, napełniając Cię pewnością i miłością.
Poczuj wdzięczność za wszystko, co masz. Za życie, za zdrowie, za to, że możesz dziś postawić pierwszy krok samodzielnie, że możesz sparzyć filiżankę herbaty lub kawy, że możesz własnymi dłońmi przygotować sobie posiłek, za to, że możesz mówić, śpiewać, tańczyć, klaskać. Za tą każdą chwilę podziękuj i bądź wdzięczny za to, że jesteś częścią tego cudownego wszechświata. Po prostu jesteś. Żyjesz, poruszasz się. Wdzięcznością napełnij każdą chwilę życia, bo wdzięczność pomnaża obfitość. Podziękuj za miłość, która cię otacza. Podziękuj za miłość, którą masz w swoim sercu. Podziękuj za pokój, który czuje twoje serce. I za to piękno, którym jesteś sam, bo jesteś cudem. Miłość, którą przyjmujemy i dajemy, ma ogromną moc. To ona pozwala nam wstać po każdym upadku i stawić czoła kolejnemu dniu z odwagą i nadzieją. Przyjmujmy życie z otwartym sercem i ufnością, wiedząc, że każdy krok prowadzi nas ku naszemu najwyższemu dobru. Z wdzięcznością celebrujmy każdą chwilę, bo każda chwila jest darem. Każdy dzień jest cudem, który Ty czynisz. Pozwól sobie na to. Niech się darzy.